Hej, aho kochani! Chcę Wam dzisiaj zaprezentować, jak w prosty sposób poprawić sobie jakość i, i funkcjonowanie naszego kręgosłupa, który często w tych czasach, wiadomo, jest ostro dojeżdżany i obciążany. Wymyślił tą metodę japoński lekarz z trzynaście lat temu, gdzie opublikował książkę i w ciągu dwóch, trzech lat została bestsellerem praktycznie na całym świecie. Ok, kochani, metoda jest bardzo prosta. Rolujemy zwykły ręcznik dosyć ciasno, żeby miał średnicę około dziesięć do piętnastu centymetrów. Następnie podkładamy sobie to pod plecy. Ale co to ma za zadanie? Za zadanie ma to naciągnięcie naszego kręgosłupa, dzięki czemu powoduje to y, możliwość wpłynięcia kolagenu w te wszystkie miejsca i nietworzenia ciasnych y, miejsc. Dodatkowe benefity zdrowotne y, jest to strata y, kilku centymetrów, trzech do pięciu w pasie oraz wyciągnięcie, dzięki wyciągnięciu kręgosłupa do dwóch centymetrów więcej wzrostu. Y, także kochani, wałek, podkładamy go pod pępek i co jest najważniejsze? Najważniejsze, żeby nasze dłonie były w takiej pozycji. Pięty oddalone od siebie około dwudziestu do dwudziestu pięciu centymetrów i palce duże nasze złączone razem. To jest jedno. Druga ważna rzecz, po podłożeniu tego ręczniczka kładziemy się, nasze dłonie składamy w ten sposób, o tak, i patrząc na nie, na wewnętrzną stronę, wyciągamy je wzdłuż i naciągamy w ten sposób kręgosłup. Ćwiczenie warto wykonywać dwa razy dziennie po około pięć minut, a efekty będą niesamowite. Sami zobaczycie. Istotną rzeczą teraz, kochani, co jeszcze chciałbym Wam powiedzieć, to jest to, że po zakończeniu tego ćwiczenia, żeby nie odnieść kontuzji, bo wtedy kręgosłup jest bardzo naciągnięty, jest bardzo istotne podnoszenie się i wychodzenie z tej pozycji. Więc mianowicie wyciągamy sobie spokojnie wałek.
Rozluźniamy troszeczkę kolana na boki i kładziemy się na jeden z boków, który Wam wygodnie, i podnosimy się w ten sposób. Także wszyscy kochani, którzy macie problemy z kręgosłupem, bardzo polecam. Ja to ćwiczenie wykonuję codziennie rano. Dla tych, co mają problemy, wiadomo, dwa razy dziennie, wieczorem również. Także to jest jedno z moich codziennych porannych ćwiczeń, a do tego jeszcze proponuję pięć rytuałów tybetańskich dla długowieczności. Film o tym nakręcę dla Was. Także pozdro, trzymajcie się, heja!